Wiele razy dawaliśmy przykłady na to, w jak smutny sposób wypełnia się dziś ostrzeżenie Pawła, iż w ostatnich dniach przed powrotem Chrystusa zdrowa nauka zostanie wzgardzona, a w jej miejsce praktykujący chrześcijanie zwrócą się ku baśniom. W rezultacie tego procesu w książkach i kazaniach chrześcijańskich zmniejsza się zawartość treści biblijnej, a zwiększa zawartość humanistycznej. Wielu spośród tych, których uważa się za czołowych obrońców wiary chrześcijańskiej, podważa dziś jej podwaliny. Jednocześnie większość zaangażowanych w ten zgubny proceder zdecydowanie i szczerze twierdzi, że ich nauczanie jest biblijne. To, co ucho łechce. Jak mogło dojść do takiego zaślepienia? Stało się to za pomocą ledwie uchwytnej redefinicji. Pod słowem biblijnym rozumiano niegdyś to, że jakaś nauka została wywiedziona z pisma. Dziś natomiast rozumie się to, że można ją wywieść skądkolwiek, byle tylko można ją jakoś zinterpretować jako możliwą do pogodzenia z pismem. Tak więc Biblia i Chrystus, żywe Słowo, nie są już więcej prawdą, jak to przedstawia Biblia tak jednoznacznie. Natomiast pod bardzo pojemnym hasłem, że cała prawda jest Bożą prawdą, Pismo Święte uważa się dziś za jeden z wielu składników nowej recepty na szczęście, do której można dopisywać wszystko inne tak długo, dopóki mieszanka smakuje z grubsza biblijnie. W rezultacie tego chrześcijanie tracą swój smak i apetyt na niesfałszowaną prawdę. Ta wciąż nabierająca tempa erozja duchowego rozeznania opiera się na tym, że egzegeza Pisma popadła w niełaskę zarówno u pasterzy, jak i u owiec. Miastego łechce się uszy humanistycznymi ideami, które wprowadza się do Kościoła, jako rzekomo konieczne i pomocne uzupełnienie Słowa Bożego. Pomimo, że samo Słowo twierdzi, iż jest kompletne i wystarczające. Uzupełnienia te nie są jednak w najmniejszym stopniu pomocne. Za podstępnie wpływają na reinterpretację Pisma.
Nowe pokolenie wzrasta w chrześcijaństwie, którego podwaliny zostały bez jego wiedzy naruszone. Miłować, ale kogo? Weźmy prosty przykład. Jezus nakazał swym uczniom: szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie te rzeczy, pożywienie, ubranie, schronienie, będą wam przydane. Mateusza 6, 25-35. Jednakże od psychologii humanistycznej, która jest dziś uznanym w Kościele źródłem objawienia, zgodnie z mitem, iż wszelka prawda jest Bożą prawdą, tak zwani psycholodzy chrześcijańscy zapożyczyli inny mit – hierarchię potrzeb Abrahama Maslowa. Zgodnie z nią fizycznie potrzeby człowieka, takie jak pożywienie, ubranie i schronienie, muszą być zaspokojone najpierw. Później tak zwane potrzeby psychologiczne, a na końcu potrzeby duchowe. Choć teoria Maslowa jest jaskrawym postawieniem na głowie przykazania Chrystusa, to jedna ona i jej pochodne przesiąknęły książki i kazania wielu przywódców Kościoła i wywierają wpływ na ewangelizację. Egzegezę biblijną porzucono na rzecz nowego źródła prawdy. Weźmy inny przykład. Paweł uroczyście ostrzega: w dniach ostatnich nadejdą niebezpieczne czasy, albowiem ludzie będą siebie sami miłować. 2 Tymoteusza 3:1-2. Potem następuje lista grzechów, które w szczególności charakteryzują nasz dzisiejszy świat, a wszystkie one mają korzeń w miłości własnej. Znów jednak od psychologii humanistycznej chrześcijańscy psychologowie zapożyczyli zwodniczy mit o tym, że miłość własna wraz z towarzyszącymi jej samoposzanowaniem, poczuciem własnej wartości, samoakceptacją itd. jest zasadniczym składnikiem zdrowia psychicznego. To zatem nie nadmiar miłości własnej, jak twierdzi Biblia, lecz jej brak ma rzekomo leżeć u źródła grzechów wyliczonych w wersetach 2-4, zredefiniowanych ostatnio jako zaburzenia zachowania, a jako takie wymagających zastosowania nowo odkrytych rozwiązań psychologicznych. Ów mit popularnej psychologii wprowadzono do chrześcijaństwa przez przywódców o nieskazitelnej reputacji stał się tak powszechnym, iż stanowi on dziś najpoważniejszy problem w skali całego Kościoła. Sądząc po nauczaniu w dzisiejszym Kościele, można by pomyśleć, że Paweł w rzeczywistości napisał: w dniach ostatnich nastaną niebezpieczne czasy, albowiem ludzie będą samych siebie nienawidzić, a w rezultacie tego będą musieli poddawać się terapii i uczęszczać na seminaria, aby nauczyć się należycie kochać samego siebie. Tak właśnie trzeba by zniekształcić tekst biblijny, by móc wyprowadzić z niego baśń o miłości własnej i poczuciu własnej wartości. Poprzestaje się więc na tym, że baśń tę można z pismem pogodzić.
Zaakceptowanie tego psychologicznego mitu o braku miłości własnej jako naszym podstawowym problemie wymagałoby reinterpretacji nakazu Chrystusa: miłuj bliźniego jak siebie samego. Tak aby nakaz ten oznaczał w istocie przykazanie miłowania samego siebie. Skoro wszystkim nam brakuje miłości własnej, dlaczego Jezus nakazuje miłowanie naszych bliźnich tak, jak miłujemy siebie? Czy też może jak nie miłujemy? Ów, jak się wydaje, ewidentny błąd Jezusa jest obecnie korygowany w książkach i podczas wykładów, które uczą nas przede wszystkim kochać swoje własne ja, ponieważ dopiero wtedy będziemy rzekomo zdolni wypełniać Jego nakaz. W rzeczywistości jednak prosta egzegeza nakazu Chrystusa, aby kochać bliźniego jak siebie samego, pozwala wyprowadzić z Pisma następujące wnioski. 1. Oczywiste jest, że kochamy samych siebie, inaczej przykazanie takie byłoby bezsensowne. 2. Jest to potwierdzone przez Efezjan 5:29, albowiem nikt nigdy ciała swego nie miał w nienawiści, ale je żywi i pielęgnuje, czego przejawem jest oczywisty fakt, iż żywimy się, ubieramy i dbamy o siebie oraz dążymy do zaspokojenia naszych pragnień. 3. Otrzymujemy wobec tego nakaz, aby okazywać miłość naszym bliźnim w ten sam sposób, to znaczy dbając o nich tak, jak dbamy o samych siebie. 4. Obowiązywanie tego przykazania wskazuje raczej na to, że nie tyle nie dostaje nam miłości własnej, ile raczej naszym problemem jest jej nadmiar, co sprawia, iż jesteśmy samolubni i zaniedbujemy innych. Właśnie ową koncentrację na samym sobie pragnie Chrystus w nas skorygować. Taka od 1900 lat była logiczna interpretacja tego fragmentu. Do czasu aż psychologia humanistyczna została uznana za obowiązujące źródło Bożej prawdy. W rezultacie tego chrześcijańscy przywódcy propagują dziś właśnie miłość do siebie samego, choć, jak ostrzegał Paweł, będzie ona charakteryzować ludzi w dniach ostatecznych i to od niej Chrystus przyszedł nas wyzwolić poprzez krzyż. Prawda ze Słowa Bożego. Konieczność wywodzenia prawdy wprost z samej Biblii, a nie z żadnego innego źródła, wynika jasno z wypowiedzi samego Chrystusa. Jeśli trwać będziecie w Słowie moim, wtedy będziecie rzeczywiście moimi uczniami i poznacie prawdę, i prawda was wyzwoli. Jana 8, 31-32. Prosta egzegeza wskazuje, iż owa prawda, która sama nas wyzwala od grzechu i od własnego ja, jest 1. Objawiona tylko przez Jego Słowo. 2. Zrozumiała tylko dla tych, którzy są z Boga i są posłuszni. Jeśli trwać będziecie Jego Słowu.
I 3. Ukryta przed wszystkimi innymi. Patrz wersety 43-47. Mit o tym, że wszelka prawda jest Bożą prawdą, kłóci się z każdym z tych punktów. Przypisuje on ludziom nie z Boga objawienia Bożej prawdy, dopełniające rzekomo to Słowo Boże, któremu ludzie ci się sprzeciwiają. Posłuszeństwo Słowu Bożemu. Salomon napisał: Synu mój, daj mi swoje serce, a twoje oczy niechaj strzegą moich dróg. Bo dołem głębokim jest nierządnica, a obca kobieta ciasną studnią. Przysłów 23, 26, 27. Oto czynniki pierwsze pobożnego życia. Liczy się więc przede wszystkim nasz związek z Bogiem jako Jego dzieci, mój synu, urodzonych w Jego rodzinie przez Jego Ducha. Potem następuje poddanie Mu naszych serc, co obejmuje zarówno miłość, jak i oddanie. Później przestrzegamy Jego dróg. Idziemy za Jego przykładem, jesteśmy posłuszni Jego Słowu. Jak możemy tego dokonać? Nasza motywacja wypływa z naszej miłości do Niego i z mądrości udzielonej przez Jego Słowo. Niewierność Bogu jako współmałżonkowi i nieposłuszeństwo Jego Słowu, niezależnie od tego, jak przyjemne może się to przez chwilę wydawać, staje się w końcu głębokim dołem i wąską studnią, gorzką jak sama śmierć. Dlaczego mąż i żona powinni być sobie wierni? Dlaczego nie tak zwany wolny seks? Po pierwsze, nie jest on nigdy wolny, ale zawsze pociąga za sobą zobowiązania i konsekwencje, których nie można uniknąć. Oczywiście, możliwe jest, że mąż czy żona zmęczą się tym drugim i zakochają się w kimś innym, ale nie jest to prawdziwa miłość. Słowo Boże mówi, że miłość jest czymś więcej niż seksualną namiętnością czy przyjemnością. Stworzony przez Boga związek mężczyzny i kobiety, podobnie jak nasz związek z Nim, polega na całkowitym oddaniu. Mężczyzna, który zdradza żonę albo rozwodzi się z nią, aby poślubić bardziej atrakcyjną kobietę, może doznawać przez jakiś czas pozornej przyjemności i zaspokojenia. W końcu jednak wyrzuty sumienia z powodu złamania ślubów małżeńskich i niedotrzymania słowa Bogu, który go stworzył, przemienią nieprawą przyjemność w wielki ból. Posłuszeństwo Bożemu Słowu przynosi radość teraz i na wieki. Zmiana tej głębokiej i trwałej satysfakcji na chwilową przyjemność to doprawdy nie najlepszy interes. Psychologia pozwala nam powiedzieć: nie mogę kochać mojej żony, czy też męża, czy rodzica, a jednak nakazuje się nam kochać. Przede wszystkim Boga, a następnie bliźniego tak, jak siebie samego, a w końcu nawet kochać naszych wrogów.
Prawdziwa miłość wypływa z posłuszeństwa Słowu Bożemu i jest wobec tego oparta uległości względem zdrowej nauki. Nie ma też żadnego usprawiedliwienia w przypadku niekochania współmałżonka czy rodzica, przyjaciela czy wroga, nawet jeśli nas nienawidzą czy źle traktują. Tak samo ma się sprawa z czynnikami szczęśliwego, owocnego, zwycięskiego życia. Wypływają one z posłuszeństwa zdrowej nauce. Nie jest ona, jak skarżą się niektórzy, przyczyną podziałów. Nauka jest sednem naszego życia. Ci, którzy nie mogą jej znieść, zwodzą siebie samych fałszywym chrześcijaństwem, które będzie surowo osądzone za nieposłuszeństwo zdrowej nauce. Biblia nie mówi, radujcie się zawsze w Panu. Chyba że nie jesteście w stanie z powodu nieszczęśliwego dzieciństwa, depresji lub przeciwieństw losu. Nie mówi, o nic się nie troskajcie, no chyba że macie nerwowe usposobienie. Nie mówi, przebaczajcie, no chyba że zostaliście głęboko znieważeni, i etc. Nie zwalnia nas od nakazu nie lękajcie się. Fakt, iż zdarza nam się być zalęknionymi i wystraszonymi. Nie jesteśmy też zwolnieni od przykazania. Niech pokój Boży panuje w waszych sercach. Dlatego, że orzeczono o nas, iż jesteśmy podatni na stres. Nie jesteśmy też zwolnieni od przykazania, aby kochać, dlatego że pewni ludzie wydają się nam trudni do kochania. Mimo to niestety proste posłuszeństwo Słowu Bożemu, które wymaga zdrowa nauka, zostało zakwestionowane przez psychologiczne poradnictwo, które stanowi pożywkę dla niewiary i buntu.